Było ich trzech. Romantyk, narwaniec i kucharz.
Spokojnie.
Lubili swoją pracę.
Meczyk jest i koniec tematu.
Właśnie dzisiaj jest meczyk.
Polska mistrzem Polski! Zawsze mogli na siebie liczyć.
Panowie, Boga.
Nawet wtedy, kiedy usłyszeli.
Ale ja muszę kogoś zwolnić.
Co ja mogę?
Ja muszę ciebie zwolnić.
To jest jakaś pomyłka.
Kryzys jest.
Ja muszę płacić alimenty, mam szóstkę, czwórkę dzieci w tym kraju.
Chciałam to mam.
Chcę się pożegnać z wami, z kumplami i pojedziemy do Warszawy, zabawimy się. Mam kasę z odprawy, stawiam wszystko.
Ożeż ty.
To jest nasz?
Się pani pomyliła.
I jeszcze za minibarek.
czterdzieści siedem małpek, przecież nawet tyle nie ma w barku.
Bo ja domawiałem.
Koniec trasy.
Znaleźli się w szczerym polu, bez paliwa i bez pieniędzy.
Dobra, szyja twoja kolej, wyskakuj.
U nas w domu finansami zajmuje się Jadwiga.
Ale nic nie masz?
Mam trochę zakopane na, na działce.
Samochód wart jest z pół miliona złotych na niemieckich blachach. Tacy ludzie tutaj, w polu? Tyle czasu?
Welcome, willkommen, bienvenue.
Nie za bardzo wiem, o co chodzi.
Zabieram was do hotelu, szybki prysznic, zmiana koszuli i tak dalej, wizyta w ratuszu, a potem, potem się zobaczy.
Wkręceni.
Chodzi o to, że oni myślą, że tylko ja mówię po polsku.
Może.
I myślą, że my jesteśmy Niemcami.
A jak coś będzie nie tak, to ci nogi z dupy powyrywam, jasne?
Jak oni się zorientują, że my nie jesteśmy tymi, co oni myślą, że my jesteśmy, to po prostu nas zabiją.
Jeszcze mieli nadzieję, że się z tego wykręcą.
O, cóż za punktualność.
Ale nie mieli wyjścia. Musieli zostać Niemcami.
Ja jestem Günther Wolf.
Członek Rady Nadzorczej oraz Foreign Investment Advisor.
Ja już od małego dziecka musiałem ciężko zapierdalać.
Doktor Friedrich Schweinsteiger.
Production Manager i Head of Future Planning Department.
Dobrze pracujecie, tylko nie umiecie pracować dla siebie, tylko dla kogoś. Lewandowski, on strzela gole w Borussia Dortmund.
Dobra, to w takiej sytuacji mm, to ja będę ten. Yy, właśnie co ja kurwa będę?
Wkręceni. Piotr Adamczyk, Bartosz Opania, Kamila Bar, Paweł Domagała, Dominika Kluźniak, Krzysztof Stelmaszyk, Kacper Kuszewski, Monika Krzywkowska. W filmie Piotra Wereśniaka, reżysera Nie kłam kochanie i Och Karol dwa, autora Kilera. Wkręceni w kinach od dziesiątego stycznia.
Szajse w dupę, no dlaczego ja muszę być Niemcem?